Imponujące. Twoja odpowiedź była bezbłędna, człowieku. Oto twoje pytanie, jaki najważniejszy jest posiłek w ciągu dnia?
Co jest najważniejszym posiłkiem dnia? Śniadanie, kolacja, lunch, deser.
Wow, Mettaton. Wiem, że jesteś bardzo dramatyczny, ale jest to dość naciągane. To jest takie proste, że nie muszę pomagać.
Ale one wszystkie są ważne.
Co?
Weź mnie ktoś normalnie.
Weź mnie ktoś. Dobrze!
Zupka chińska, ha?
O co chodzi? Boisz się, że to jest potworna zupka chińska? Może urosnąć i zjeść ciebie? <laughs>
Bardziej martwię się tym, dlaczego to było w lodówce.
A co jeśli ta zupka stanie się potworem i cię pożre?
Jest to ryzykowne, ale jestem gotowa je podjąć.
Wiesz, zaczynam rozumieć, dlaczego jesteś taka nieustraszona.
Uważaj! Coś leci w twoją stronę.
Ha?
Co? Kremowe ciasto? Wow, Mettaton, naprawdę. Czekaj, co ty robisz? Byłam pewna, że chcesz je zjeść.
Nie jest karmelowo-cynamonowe.
Co? Hej, ja, wiesz, mówiłam ci, że nie będę mogła ci pomóc, ale jesteś w tym pokoju już długi czas, więc pomyślałam, może
Nie! Już prawie to zrobiłam! Muszę po prostu zajść ostatnią kartę wentylacyjną od prawej strony. Nie dzwoń do mnie, ja zadzwonię do ciebie.
Ona nie ma mojego numeru. O Boże, co ja zrobię? Nie mogę do niej zadzwonić. I ona nie może do mnie zadzwonić. O Boże, co teraz? Słyszałam, że ludzie są bardzo skąpi. <laughs> Myślisz, że twoje gusta są... He?
Czy ty powiedziałaś, że jestem skąpa?
No tak, ale jak już mówiłam...
Ja? Skąpa!
To wszystko było jedno wielkie nieporozumienie. Oszczędzę cię.
Myślę, że największym nieporozumieniem jest twoje poczucie biznesu. Poważnie! W całej walce rzuciłaś we mnie 29 pączków. Po prostu wepchnęłaś mi 203 golda za darmo. I to nawet nie licząc rogalików. Wiesz, założę się, że prawdziwym powodem tej wysokiej ceny 9999 golda jest odzyskanie tych pieniędzy z walk takich jak ta, prawda?
Czy ja może już sobie pójdę tam do...
Jestem Burger Pants. Kim jesteś, mały koleżko?
Kłamca.
Musisz się uspokoić. Dlaczego twoje rozwiązanie do wszystkiego to zabicie tego?
Ponieważ to jest rozwiązanie do wszystkiego.
Och, rozumiem, jesteś samotna.
Co?
Chcesz wszystkich zabić, przez to zostaną duchami, jak ty, i będziesz miała przyjaciół.
To twój koniec.
Czy to znaczy, że zostaniemy przyjaciółmi?
A.
Tururu, oto bloopers time. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu. Buch. Słyszałam, że ludzie są bardzo skąpi. <laughs> No oczywiście, że jesteśmy skąpi, rośnie w tym kraju. Co? Dobrze, poprawnie, inflacja. Cukier kosztuje, kurde, 10 zł, no. Masakra. Nawet pani od biologii dzisiaj nam o tym... Tfu, <laughs> sorry. Pani od chemii nam dzisiaj o tym mówiła. No, cukier jest drogi. Myślisz, że twoje gusta? <laughs> Hello? Uf. Buch. Lubię chleb. To może ja tam zostanę sobie z tyłu, wiesz, tam z boku, tam, o, tam, no tam. <laughs> Oszczędzać człowieku. Muha. Cringe. Uwaga, zaraz usłyszycie najbardziej cringe'ową rzecz, jaką zrobię w moim życiu. <clears throat> Bzium. Błagam, zabierzcie mnie stąd. To taka no. Dum, padum, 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 padum. Kolejny buch. You go down just like Holy Mary, Mariona, Mariona Cross. Your beauty never ever scared me. Durudu. Tatakatta no. Próba numer 1 robienia śmiechu. Muffet. <clears throat> Jezus Maria, jak to było złe. Próba numer 2. <laughs> Próba numer 3. Ahu, hu, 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 hu. Próba numer 4. <laughs> Jakie to było niezłe. I próba numer 5. <laughs> Ja nie mogę. Próba numer 6. <laughs> Próba numer Sieben. <laughs> Ja. Próba numer 8. <laughs> Jezus. Nie no, cringe. Próba numer 9. 9? 9. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. Próba numer cen, tak, cen, bo cen to po niemiecku 10. No, tak. <laughs> Deutschland, Deutschland. Tata no. Nie wiem, co mądrego powiedzieć. Wow, Mettaton. Wiem, że jesteś bardzo dramatyczny, ale jest to dość nadciąga. <laughs> Ja nie mogę.